Ta trudność, z którą spotkał się Józef, miała sens. On miał się z nią spotkać. I teraz, jeżeli mogę nas prosić już pod koniec rzeczywiście, oddychajcie spokojnie, rytmicznie, to powiem jeszcze tak, że trzeba nam takiej wrażliwości na obecność Boga w codzienności, w tym, co się dzieje. Tracimy ją. Dlaczego? Bo nasze myśli kiu, pędzą jak błyskawica do przodu, nie? To tak jak pewien Indianin przyszedł do urzędu i mówi, chciałbym zmienić swoje nazwisko, mam takie długie. A jak pan się nazywa obecnie? Biała, długa, pędząca strzała. A na jakie pan chce zmienić? Na bdzium. Umieć zauważyć Boga, że On jest i ten kłopot, który mam teraz, ta sucha gałązka jest po coś. To, co mi tam nie idzie w życiu, co mi chcesz, Boże, przez to pokazać? Jeżeli On mówi, ufajcie, jam zwyciężył świat, On wszystko pokona. Ale jeżeli dopuszcza do tego swojej opatrzności, miłości, no bo nas kocha, no to, to po co mi ten problem? On jest po coś. Nie wchodźmy w narzekanie. Papież Franciszek powiedział bardzo jasno, kto narzeka, modli się do złego ducha.